Witam wszystkich. Dzisiaj mała wyprawa z Hrubieszowa do Mołodjatycz. Mamy piękną zimę <laughs> i zaraz zobaczymy, jak to jest ta droga, bo to zazwyczaj ciężko przejechać było. Śnieg sypie, aczkolwiek tego nie widzicie. I mówię, zaraz zobaczymy, może będzie jakaś przygoda po drodze. Oby nie. <laughs> Obyśmy przejechali. Renówką jadę. To tak, to ta renówka, co miała nie jeździć, tak. Zrobione już mamy tam 13 tysięcy chyba nią. I jakoś dalej jeździ. Korbowód nie wyszedł bokiem, ani nic. O, tutaj zaraz zobaczymy. O, tutaj było zawiane. Widać, że tak, tutaj dmuchawa szła, no. Dmuchawa szła, ale to jeszcze nie jest newralgiczny punkt. Zobaczymy, jak dalej. A od razu też mogę wam powiedzieć, że mam ten drugi kanał, jak wiecie, z grami. Więc <laughs> grać już nie będę. Myślałem, że zimową porą trochę z dzieckiem pogram i ponagrywam. Ale no nie ma czasu niestety. Niestety nie ma na to czasu. A żeby się ten kanał nie marnował, więc przerobię go. Nie, no nie przerobię, po prostu zmienię może trochę tylko nazwę. I zrobimy kanał pod tą moją działalność. Tak jak już niektórzy zauważyli, tam mi pisali, że dlaczego siewnik sprzedaję, znaczy sprzedaję, wystawiłem. Jak się uda sprzedać, to będą to jeszcze jakieś pieniążki na rozpoczęcie, bo niestety ze swoich, niestety, no ale ze swoich pieniążków będę tą działalność otwierał. O, tutaj też widać ładnie było. O, tutaj to już ciekawie było też. No i zawsze to jakieś pomocne będą finanse na rozpoczęcie. Więc tak myślałem, tamten kanał przerobię i będzie na... No, będzie na maszyny. No właśnie, bo zaraz zapytacie, czym się będzie zajmował. Także moja działalność będzie polegała na handel maszynami używanymi, usługi. No, a jak będzie coś trzeba jeszcze, to się ten... O, tam już ktoś stanął.
O, już.
A jak coś, to się jeszcze jakiś tam kod PKD dopisze. Tam już się coś dzieje. Nie wiem, czy chyba się mijają. Bo tutaj chyba jeszcze jest przejezdne. Wiatru jako takiego nie ma. Nie, jest przejezdny.
O!
No.
O! <laughs> Pociągnęło mnie w prawo. Na wycieraczki mi nalepiło. I tak rozmazują. Taka zima, to ja rozumiem. Tutaj nawet nie jest źle.
Nie.
To też wam powiem, jak mi się przypomniało, jak chodziłem do szkoły, do technikum i tam przyjeżdżali takie koledzy i zawsze <laughs> się śmiali i mówią, że Chyrzowice zawiwa. No tu już mamy małą diatyczę. No to takie wioski u nas. Chociaż teraz to już tak nie ma takich zim jak kiedyś. Kiedyś to było. Teraz już nie jest. A tutaj już wracamy przez Trzyszczany i Nieledew. Ale to elegancko jest. Da się ładnie przejechać. Były tam chwilami momenty takie troszeczkę gorsze, ale nie jest źle. Ale teraz materiału dorzuci troszeczkę na pola, więc dać wiatru i będzie fajnie. Ja już w Hrubieszowie, ale mówię, dogram jeszcze końcówkę filmu. Pytacie też o opłacalność tego mojego wyjazdu. No właśnie tak samemu pojechać to średnio się opłaca, z przyczepką jeszcze szczególnie, bo są większe opłaty drogowe. W Polsce to jeszcze nie tak dużo większe, aczkolwiek no wiatol dochodzi oprócz autostrad, ale we Francji są drogie opłaty. No i wiadomo, swoim samochodem to nie odliczymy podatku VAT z paliwa. W Polsce, no bo za granicą to i tak nie odliczymy, ale chociaż w Polsce, jak to się mówi, przez całą Polskę i na końcu zatankować, to by było inaczej. Dlatego myślę właśnie, że tak, jak już będę się w to bawił, to oczywiście stopniowo, jak się dorobię, bo przydałaby się jakaś ładowarka teleskopowa. Na pewno część maszyn bym wysyłał, znaczy część maszyn, ogólnie bym korzystał z firm spedycyjnych, transportowych jakichś, żeby było taniej i żeby te po prostu, no, tych maszyn, nie, ceny maszyn nie windować mocno w górę.
Kolejna sprawa jest taka, będę mógł wystawić fakturę. Właśnie często ktoś chce fakturę. Jeszcze jest inna sprawa taka, że wiadomo, że przydałoby się tam też pojechać do tej Francji, więc jakiś taki busik z paką, taką 4,5 do 5 metrów przydałby się. No, żeby wiadomo też koszty mniejsze i szybciej taką solówką można pojechać, a nie wszystko da się kupić w ciemno. No, na przykład taki kombajn czy ciągnik, no to przydałoby się obejrzeć osobiście dokładnie. Co jeszcze? Co jeszcze? No i po drodze bym coś wiadomo na pakę wrzucił lekkiego, bo tam wiadomo, że to no, będzie ładowność ograniczona, jakieś pewnie tona 300 na pakę będzie można wrzucić. Kolejna sprawa to taka, że postaram się gówna nie kupować i nie sprzedawać. Jakieś tylko porządne rzeczy. No wiadomo, no porządne rzeczy, jak patrząc na ogłoszenia, to no kosztują też sporo, prawda? Niektórzy patrzą na najtańsze, coś tam poprawią i sprzedają. Ja staram się patrzeć na takie lepsze, co bym sam kupił. No powiecie, dobra, no ale 6810 kupiłeś grata. No to była inna sprawa. Na początku szukałem dobrego, ale ciężko było znaleźć, więc podjąłem decyzję, że kupuję najgorszego grata i go odremontuję. I zresztą widzieliście, jakie perypetie z tym wychodziły, także to też nie zawsze się opłaca kupić najgorszego grata. No i co? I mam nadzieję, że będziecie mnie subskrybować, obserwować jakoś te moje zmagania. Może razem wspólnie będziemy przez to przechodzić. A może się trafi, że to ty akurat kupisz ode mnie jakąś maszynę. Także no zobaczymy. Mówię, tak, ruszam od lutego. Muszę tam jeszcze pewne sprawy pozałatwiać. Od lutego ruszam, więc mam nadzieję, że będzie ciekawie. Jakaś tam przygoda kolejna w życiu. Dobra, trzymajcie się, na razie, cześć. Resztę zobaczymy, resztę dowiecie się w następnych odcinkach. Cześć.